Cześć moi drodzy, witam w pierwszym odcinku z mojej nowej serii, która pojawia się od dzisiaj na kanale z gry Battlefield Bad Company dwa. Powiem szczerze, że troszeczkę w tą gierkę grałem, przeszedłem może tam z jedną lub dwie misje, coś koło tego. No i mogę stwierdzić, że gierka zrobiła na mnie naprawdę dobre wrażenie. Jedynie mogę powiedzieć to, że troszkę, troszeczkę do takich gier nie jestem przyzwyczajony, bo ja ogólnie grałem tylko i wyłącznie w Call of Duty, nad sami o tym wiecie, że na moim kanale pojawiała się właśnie ta seria. No i tutaj według mnie jest bardzo dużo szczegółów w tej grze. Do tego jest to wszystko zrobione realistycznie. Przykładowo strzelając z broni, ona nam lata w ręku, powiedzmy przy wystrzale jest odrzut, co też nam utrudnia troszeczkę rozgrywkę, przynajmniej tak zauważyłem, że tak jest. No ale szczerze, duży plus za to, jakaś nowość wiadomo się przyda troszeczkę. No i powiem tyle, że ja w tą grę nigdy w ogóle w gry Battlefielda nie grałem, jeśli chodzi o tą serię, więc moi drodzy, od razu powiem, że jestem zielony w takie sprawy. No i zobaczcie, mamy tutaj takie ciekawe menu nawet. Przyznam szczerze, że bardzo takie do multiplayera ono jest dostosowane. No ale mniejsza z tym, więc menu główne zobaczmy. Aha, to jest menu główne, ok. Gra wieloosobowa, opcje, ustawienia. Tutaj mam chyba wszystko na maksa, ogólna jakość wysoka, chyba większej się nie da. Rozdzielczość moja jest na najwyższym też, więc jest spoko. Dobra, anuluj, damy jest na takim samym. Więc moi drodzy, możemy rozpoczynać nową kampanię. I tutaj mamy poziom niski, zalecany dla nowicjuszy lub osób chcących zapoznać się z grą. Średni, dla mnie to w zasadzie to byłby dobry. Mamy średni, zalecane ustawienia, wyma- wymagający wrogowie, którzy sprawdzą twoje umiejętności. I tutaj mamy jeszcze wysoki dla zaawansowanych graczy. Wrogowie są zabójczy, przygotuj się na wszystko. Yy, powiem szczerze, że niski raczej nie chcę. Nie chcemy po prostu yy, tutaj aż na takim poziomie niskim grać. Yy, niech troszeczkę tej trudności, yy, niech, to, niech tą trudność troszeczkę zapozna, więc dam raczej średni, moi drodzy, tym bardziej, że nigdy w tą grę nie grałem. No dobrze, mamy średni i teraz możemy dać start.
Hej, coś przegapiłeś, Webb.
Jest. A teraz czekamy.
Sierżancie, myśli pan, że ta Aurora naprawdę tam jest?
Podobno.
Podobno, podobno. A ty jak myślisz, Maki?
Nie wiem, Faraday, ale pewnie ty mi powiesz.
Ja to widzę tak. My mamy bomby atomowe, szwaby rakiety V dwa S, to pewnie i Japońcy coś tam mają.
Nas interesuje tylko ten naukowiec. Nic poza tym.
Sierżancie, drużyna Abla jest gotowa.
Dobra. Uruchom silnik.
Czasami widzicie, jesteśmy na jakimś morzu, nie wiem, jeziorze, nie wiem co to jest dokładnie, gdzieś musimy dopłynąć chyba.
Płyniemy.
<clears throat> Taka tajemnicza aura dosyć panuje tutaj. Obok nas jest jakaś kolejna grupa, nie wiem, zwiadowcza czy, czy jakaś tam. I dlatego powiem, że nawet ten polski dubbing jest ciekawy. Obawiałem się co do tego, ale naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Nawet nie jest to po prostu źle zrobione, wiecie o co chodzi. Na przykład polski dubbing to zawsze mi się kojarzy z jakimiś bajkami, ale jeśli twórcy gry tutaj wręcz chcieli to taką grę wojenną, w taką grę wojenną chcieli wtoczyć po prostu polski dubbing.
Przygotować się.
Duże ryzyko, ale dobrze im to wyszło. Zobaczcie na to, ktoś tutaj na, na górze na moście jest.
Ani mrumru.
Nie zobaczą nas? Chyba, chyba nam się udało. Też zobaczcie, oni teraz znowu włączają silnik na tym,
Gdzie oni się kurwa wybierają?
Schować się!
na tym kutrze wodnym. Zobaczcie na to. Wow. Tamtych zabili. Czy nas nie zauważą?
Wow! Znaleźli nas jednak. Nic nie musiałem tutaj robić. Yy, po prostu to jest nadal jakiś tutaj film z tego co widzę. Powiem tyle, że yy, grałem ten jeden odcinek i naprawdę długie tutaj są yy, te takie filmy. Wręcz mam takie wrażenie, że te filmy są dłuższe niż moja rozgrywka w tej grze.
Po wszystkim. Z drużyny Abla nikt nie przeżył.
Okej, teraz wszystko w naszych rękach.
Sierżancie, czemu jeszcze nie zaczęli? Mieli zacząć o szóstej.
W samą porę.
Oby poskutkowało.
Ki, jeśli ci skurwiele to przetrzymają, to mogą sobie zatrzymać tego zdrajcę. Ruszamy!
No okej, widzę, że się gra skręca powoli. Nożyk mam. Zabezpiecz przejście do punktu spotkania. Kontrolem naciśnij, aby kucnąć. A tutaj trzeba przytrzymywać, moi drodzy, tak z tego co widzę. Na przykład w Call of Duty wystarczyło, że naciśniemy i on już był na kucaku.
Dobra. Jest dwóch. Zdejmij tego z lewej.
Aha, środkowy przycisk myszy, czyli kółko. Świetnie.
Zdychaj wreszcie, sukinsynu!
A masz ty. Dobra, już chyba po nim.
Dwóch załatwione.
Nie musimy go dobijać.
Zostało jeszcze z tysiąc. No dalej.
Tędy chyba trzeba iść, tak? Dostać się do okopów. Aha, i taki mamy tutaj znaczek, że trzeba, trzeba tam dojść. O, mamy spluwę jakąś też widzę. Okej. Jak się biega? Może jeszcze nie możemy. Bodajże shiftem na pewno. Wow! Zobaczcie naprawdę, że tutaj w tej grze jest dużo szczegółów, co daje naprawdę duży plus tej gry.
Ruszamy w drogę. Wyatt, pójdziesz okopami.
Nie ma.
Nie jestem przy...
Działamy, sierżancie.
Nie, Faraday, to nie jest celem misji.
Naprawdę nie jestem przyzwyczajony, zobaczcie jak ta spluwa mi tutaj lata w ręce. Dla mnie to jest taka naprawdę nowość. Wow. Okej. Przeładujmy może sobie. No jeszcze jakoś, jakoś się tutaj strzela, może rewelacji nie ma. Dobrze, znowu przeładujmy.
Ale biegać jeszcze na przykład nie mogę. Naprawdę nie jestem przyzwyczajony do tego rodzaju strzelania, ale na przykład według mnie jest fajne, fajnie to zrobione. Więc nieraz mogę pudłować, jednak mam nadzieję, że podczas y, mojej rozgrywki to się moje zdolności strzelania troszkę się udoskonalą. A, to ich było sporo.
Dobra, tędy.
Temu co?
Mamy jeszcze trochę czasu.
Nie no, żartuję. Dobrze. Ale oni mi uciek- uciekli. Tam? Wow.
Trzeba się będzie wspiąć.
Drabinkę mamy, okej. Miło z ich strony. Jak się po drabinie wchodzi? Aha, tylko trzeba się zbliżyć według mnie. Nic więcej nie zrobiłem.
No dalej.
Ej, no powiem szczerze, że fajnie tutaj wszystko zrobione, szczegóły, liście spadają na przykład. Mniej więcej wszystko się rusza, że tak powiem, zgodnie z wiatrem. Więc fajnie, fajnie, miło się będzie grało, coś czuję w tą serię.
Tam.
I z tego co widziałem, wiele ludzi na kanale pisało właśnie, żebym nagrywał tego, nie Call of Duty, tylko yy, Battlefielda.
Przez górę. Patrzcie pod nogi. Stój! Na glebę!
Wow.
Padnij! Japoński wóz. Nie ruszać się.
Oj, uwaga. Chyba nas nie zauważą, co wy na to. Wow, coś się dzieje. Te samoloty nad nami coś chyba. Wow. Wow, wow, wow.
Wykończyć ich.
Nikogo tu nie widzę. Mamy zlokalizować jakiegoś dezertera.
Mieliśmy szczęście.
Tam gdzieś na górze on jest.
Chyba ktoś nad nami czuwa.
O, mogę biegać już, zobaczcie, shiftem.
Znajdźmy w końcu tego gościa.
Myślę, że w tej grze nie można biegać. Widzę, że podczas biegania troszeczkę nasza postać jest zadyszana. Z tego, z tego co też czytałem, gierka została wyprodukowana w roku dwa tysiące dziesiątym, więc cztery lata już minęły, w zasadzie pięć, no ale liczmy te cztery.
Ściskać i naprzód.
I do tego też wyczytałem, że O, mam jakiś filmik i też wyczytałem właśnie, że yy, tutaj będziemy kierować czteroma postaciami. Nie wiem, czy one będą jakieś miały tutaj różne charaktery, ale wątpię w to.
Powinien już tu być. Stój! Nie ruszaj się. Zadaj mu pytanie.
Kto jest moim ulubionym bejsbolistą?
Kap, Anderson. W porządku. Zabierzmy go stąd.
Chwileczkę. Co to za dźwięk?
Co on mówi? Nie wiem, nie wiem, sierżancie. Jeśli nas sprzedałeś... Czarna broń. Działa. Już jesteśmy martwi.
Dobra, idziemy, koleś.
To bez sensu.
Chyba mnie nie zrozumiałeś. Wynosimy się stąd.
Sierżancie, odcięli nam główną drogę odwrotu.
Dobra, pójdziemy przez bazę okrętów podwodnych.
Ale to śmiertelna pułapka.
Wiem.
Czarna broń. Oj. Więc musimy iść naprzód.
Jazda! Nie zatrzymywać się!
Drogi powrotnej nie ma. Ale faktycznie, co to za dźwięk jest, nie? Bo jest takie coś w tle. O. Wow. Mnie się...
Cholera! Nie podoba mi się ten dźwięk.
Nie zatrzymujcie się!
Normalnie to kojarzę, jakby zaraz jakiś tutaj tyranozaur wyskoczył.
Lotnisko już niedaleko.
<laughs> Wow.
Sierżancie, to chyba nasz transport.
Dobra, panowie. Szykować się. Jazda.
Jak sami widzicie, tutaj jest pełno takich yy, filmików w tej grze. No i znowu możemy biec. Przejmij wrogi pojazd. Tam jakiś pojazd jest chyba.
Zwalnij. Jazda. Byle szybko.
Dobra, jedziemy. No i zaczynamy po raz pierwszy obrywać. Kurczę, może być ciężko. <clears throat> Tutaj zauważyłem, że nie trzeba iść na pałę, tylko troszeczkę pomyśleć w tej grze. Aha, beczki wybuchają, okej. Okay. Wrzut granatem. Pozwólcie, że to wypróbuję, ok? Bo chyba nawet nie, rzuca, nie rzucałem. Leci granat, ok. Wow, aha, chyba ta, to było chyba to teraz.
O kurde. Tam mamy chyba ten nasz pojazd cały. Dobrze, szybko jazda. Do pojazdu, okej. E wejście, okej. Mamy... Ha, teraz y, widzę, że jesteśmy po prostu w samochodzie, możemy sobie strzelać. Wow. Dobrze, rozwalmy wszystko, co się rusza, jednym słowem, moi drodzy. Wow. Wow, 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 nie spadniemy? Ja pierdzielę. Nie wiem dlaczego, ale głowę sk- skrzywiam przy takich sytuacjach. Nie wiem dlaczego to robię. No ale można powiedzieć, że gra mnie wciąga. A to dobrze. Szczerze mówiąc, nie za bardzo ogarniam, co tutaj się dzieje. Okej. Wow. No ale nieźle się tu dzieje, jak sami widzicie. Wow. Kolejny pojazd. A tych chyba przejechaliśmy. Ja pierdzielę. Dobra, jest meta. Ale co to za dźwięk jest? Jak wysiąść? E, wyjście, okej, dobra, już będę wiedział.
Pod nami łodzie wroga, szybko!
Ja podziwiam widoki, a tu się dzieje nieźle.
Granatem go! Jazda, nie zatrzymywać się!
Sami widzicie, jak ta spluwka nam lata tutaj w łapie. To jest dosyć realistyczne właśnie. Troszeczkę też to utrudnia. Ale muszę powiedzieć, że w multiplayera by się fajnie grało.
Okręty podwodne są tam.
Do mnie! Wyatt, szybko! Wysadź drzwi!
Eee, prawy przycisk myszy, umieszczanie, ok.
Grupa czerwona miała zająć okręt podwodny. Może nadal tu są. Jeśli nie, naukowiec ma rację.
Już po nas.
Też zauważyłem, że na przykład jak jesteśmy w takim korytarzyku, idzie takie echo. Nasz, na, nasz głos zmienia się w takie troszeczkę echo. Jest taki pogłos. To też jest dobre, dobrym rozwiązaniem. Wow.
Cholera, wszystko wokół się wali. Tempo, panowie! Osłaniajcie! No dalej.
No nie no, fajnie to jest zrobione. Jakbyśmy po prostu strzelali w tunelu, czy coś w tym takim właśnie pomieszczeniu. Jeszcze tam są? Okej.
Wróg na ścieżce!
Świetnie. Przeładujmy sobie. Dobrze, nie żyje, chyba go załatwiłem. Gdzie mamy pójść? Ten tutaj, widzę.
Zejdź z widoku!
Tutaj się drzwi zamkły, więc tędy trzeba gdzieś lecieć.
Ten okręt to chyba jedyna droga ucieczki. Okręt odpływa! Odpływa! Biegiem!
Jakiś okręt odpływa, mamy na okręt właśnie pójść. A, chyba na tą łódź podwodną, z tego co widzę. Dobra, tutaj widzę, okej. Mamy kolejny filmik, zobaczmy.
Szybciej, szybciej, ruszać się!
Otwórzcie ten cholerny właz!
Udało się. Udało. Widzisz, Wyatt? Mówiłem, że się uda.
I znowu ten dźwięk. Chyba wiem, co to było. Bomba atomowa. Ojoj, ciekawe, czy przeżyli.
Offizier sagte gestern in einem Interview, dass sich der russisch-amerikanische Krieg höchstwahrscheinlich...
Manifestation à Paris contre la guerre tourne mal. Cinq personnes ont été tuées.
Las tropas rusas continúan expandiéndose a través de Latinoamérica.
Nuclear threat centered on.
Diplomatici russi e americani si sono recati oggi a Bruxelles per
Russia has expressed concern about the system, claiming that such a weapon could be used for offensive reasons.
Dobrze, moi drodzy, mamy kolejną, widzę, misję, więc ja was zapraszam już jutro po kolejny odcinek. Powiem, że szczerze, gierka naprawdę super się zapowiada. Dobrze, moi drodzy, tyle ode mnie. Do jutra, trzymajcie się, cześć!